Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miauczący Kotek. Dziś zagramy sobie w Minecraft, odcinek pierwszy. Musimy zacząć od budowania czegoś i czegoś zrobienia. Otwórzmy sobie mapę. Na razie jesteśmy tu. Na razie pobiegnę jeszcze trochę z nią, ponieważ na tym polu postaram się tak, na tym polu wybuduję swój domek. Tam o. Zobaczmy, czemu tutaj tak nie renderuje. Bo tam coś. Wow, ale góry. Ostatnio nie grałem i widzę, że jakiś update jest chyba z górami. Coś było tak. Uj. Teraz możemy pozbierać drewno. Lecimy. Nie widzicie niestety wszystkiego, ale coś widzicie na ekranie, więc można oglądać. Oj. Uwaga. Kopiemy drewno. I drugie. Początki są zawsze nudne, ale. I w końcu mamy muzykę, ale niestety tylko do Minecrafta będzie muzyka, bo to już jest inne urządzenie, dlatego to urządzenie potrafi odtwarzać muzykę, a nie tak jak komputer. No, niestety. Więc dobra, zaraz jeszcze to drzewo skopmy i będzie nam wystarczyć. Ja do walki z mobami nie jestem dobry, bo zawsze grałem na pokojowym trybie gry, więc zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Gramy na Bedrocku, więc może dla Was wydawać się trochę inaczej, no bo najczęściej chyba ludzie mają Java, ale akurat na tym urządzeniu można mieć tylko Bedrocka. Okay. I budujemy podstawowe przedmioty. Tutaj miecz działa lepiej niż siekiera, więc wiecie, o co mi chodzi, bo na Javie wiem, że lepiej działa siekiera niż miecz. Okej. Teraz już możemy iść do kopalni. Nie, chodźmy na tą. Tutaj będzie strefa do wycinania drzew, ale zobaczmy tam. Chodźmy tamten, na tamte równiny. Tak, żebyśmy mieli też dostęp do drzewa, a nie tak daleko. Czekajcie, zrobię sobie ten, żeby było widać, gdzie ja jestem. Dobra, i chodźmy tu. No to tutaj gdzieś się osiedlimy, w tym miejscu gdzieś. Okej. Ale na razie chodźmy pokopać. Okej. Uj, idziemy już. Albo wiecie, ja pozbieram tylko trochę na. Bo ja zawsze boję się, jak gdy jest ciemno w kopalniach, dlatego wolę mieć od razu pochodnie, dlatego nie będę kopał węgla w kopalniach, tylko nazbieram na piecyk i spalę drewno. Wiecie, że jak się spali drewno, to wychodzi węgiel drzewny. A jak będę miał węgiel drzewny, to wiecie, o co mi chodzi. I stąd na razie pozbierajmy.
Ups. Hops. Mam już. Na razie i musimy zrobić pochodnie. Ups. I teraz, a nie, teraz musimy mieć tak drewno. Więcej drewna. No to pierwszy odcinek, a pierwsze odcinki najczęściej są najnudniejsze, ale damy radę. Uj, teraz szybciej się kopie drewno, o wiele szybciej. Teraz kraftujemy sobie piecyk. Zamienimy go tu. Będzie stał tu. I w nim zrobimy pochodnie. Nie tu, o nie, tutaj. A to tu. Okej, teraz będzie się przepalało, ale możemy jeszcze coś wykopać. Tutaj, albo tu będzie też, tu będzie schowek, w tym miejscu będzie zbudowany schowek. Będzie się rozciągało tak właśnie. Trzeba będzie zlikwidować, a potem będzie znowu zjazd w dół. Tutaj będę przetrzymywał wszystkie ważne rzeczy, tak żeby nie przetrzymywać ich w domku, bo potem przyjdzie do tego świata Diruś i będzie ze mną czasem grał. Dlatego będziemy musieli pochować wszystkie ważne rzeczy. Znaczy może nie, ale lepiej pochować. Czekać. I bierzemy wszystkie pochodnie i teraz możemy iść już do kopalni. Tutaj damy pochodnię pierwszą i możemy iść do kopalni. Tudum. Ten materiał będzie dłuższy, no bo z Minecrafta musi być trochę dłuższy, żebyśmy coś zrobili. Przynajmniej. Pochodnia. Drewniany kilof. Czy wy w ogóle mnie słyszycie? Raczej tak. Hops. Na razie 22 wystarczy, żeby zrobić kamienne podstawowe przedmioty. Idziemy do góry. Okay. Miecz, siekiera i kilof by się przydał. A czego nie mamy? Patyków nie mamy, więc oddajcie nam to i to. I to już mogę wyrzucić. Okej. I teraz robimy patyczki. Teraz robimy kilofik. Okej. To przeciągamy tam. I możemy zrobić jeszcze sobie skrzyneczkę. Od razu włożę ją do schowka, żebym nie musiał iść tak daleko. Okej. Włożę to tu, to i to też. I to też mogę tu włożyć. A to może jeszcze się przyda. I idziemy niżej. I kopanie. Ciąg dalszy. Niestety. <clears throat> Kopanie ciąg dalszy. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Okej, teraz skończę ten filmik na 6 minutach, ale będzie do tego timelapse. Dlatego będziecie mogli zobaczyć, albo nie. Na końcu zrobię timelapse i pokażę wam, jak kopałem. Okej, a niestety teraz będziecie musieli oglądać, jak kopię. Bo by musiałyby być 3 odcinki oddzielne, żeby wyszedł timelapse do jednego odcinka, więc wolę nie. Dum, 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 dum. Uwaga. Następna pochodnia. Okej, i idziemy niżej. Niżej, niżej i niżej. Może coś znajdziemy. Jesteśmy w tym miejscu. Widzę, że na mapie już nic za bardzo nie znajdziemy, bo idziemy w odwrotną stronę, gdzie mapa jest. Ale może ją powiększymy. I kopanie ciąg dalszy. Teraz nie będę się chyba nawet od... O, węgiel znaleźliśmy. Mogę pokopać trochę węgla, chociaż czemu musiał być tu uran? Tutaj wykopię to. To wykopię. To wykopię. Możemy pokopać. Tu. Też się level trochę nam nazbiera. Okej, tyle wystarczy, nie potrzebujemy więcej. Zaraz i tak musimy wrócić i zrobić sobie. Albo jeszcze trochę wezmę. O, miedź. Fajnie. Miedź, miedź, kamień. Okej. I następna miedź. Chociaż nie wiem, po co nam miedź, ale zbiorę. Jak już jest, to zbiorę. Dźwięk kopalni. Straszne te dźwięki są tych kopalni. Tu będziemy się kopać teraz trochę w dół. Okej. Hops. I idziemy teraz na dół znowu. Zaraz nam się kilof zniszczy. Już mamy 64 tego bruku. Słychać już zombiaki. Gdzieś są blisko, ale to znaczy, że blisko kopalni, a to dobrze, bo najlepiej się kopie w kopalniach. Chociaż ja tak sądzę, że najlepiej się kopie w kopalniach. Choć my już się wrócimy.
Możemy tu wsadzić niepotrzebną miedź? Nie. Możemy tu nie. No, zepsute możemy tu włożyć. Ups. Jeszcze gdyby się przydało, to ta mapa też tutaj wyląduje i jedna pochodnia, chociaż nie wiem po co. Kurczę, już się robi noc, szybko pochodnie. Trzeba zrobić domek. Ja tak sądzę, że trzeba zrobić domek, to trzeba to zrobić. Hops. Mamy tylko 8 i 3. To niedobrze. Zaraz oświetlimy wokół, bo ja się boję potworów w Minecrafcie. Au! Chowaj się! Boję się go. Ten materiał wyjdzie pewnie śmiesznie, bo ja się boję szkieletów. To chodźmy kopać dalej. Zrobię tu sobie crafting table <laughs> i będziemy kopać dalej. Żeby was nie zanudzać moim uciekaniem przed szkieletami. Jak będzie dzień, to wyjdziemy i zaczniemy naszą przygodę. Desek nie mam. Ja desek nie mam. Czym ja mam teraz kopać? Oj, oj, oj. Nie wiem, czy mam teraz kopać, bo... Ale dobra, jakoś się to wymyśli. W piecu możemy zrobić to. Możemy spalić to. I się pali. No to może na razie pokopmy tym, co nam jeszcze zostało, czyli tym. Tutaj będzie druga kopalnia. Okej. Hops, hops. Kopię, kopię. Możemy też tym trochę pokopać, żeby się nie zmarnowało. Ty poszedłeś za mną, kurczę szkielet, czy co? Może się tu zrespił, za ciemno jest? Raczej nie. No nie wiem.
I kopiemy dalej. Tum, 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 tum. No właśnie, o to mi chodziło. Hops. Okej. Pokonaliśmy przynajmniej jednego szkieleta. Hops, hops, hops. No i koniec. No i koniec. Jedzenia też nie mamy. Co ja mam zrobić? Przynajmniej jedną sztabkę miedzi <laughs> mamy. Chociaż nie wiem, po co ona nam, ale może się przyda. To też trzeba spalić. A tutaj nic nie wykraftujemy. A noc dalej. Może spróbujemy wyjść. Owca i szkielet. To strażnik owcy. Trzeba go pokonać. Chodź tu. Przeciwnik zniszczony. Zombie. Przeżyjemy tę noc i zaczynamy budować lepiankę. Albo mur przeciw mobom. Tak aby tu nie weszło. Czym ja mam to teraz zniszczyć? Niczym. Niestety. Tutaj będzie też. To będzie taki schowek, gdzie będziemy się chować. I jak będą... No na tymczasowy schowek, bo potem się przeniesiemy na inne miejsca gdzieś. Okej. Tamta owca tam jeszcze jest, ale tam jest creeper. I patrzcie w ogóle, ile kwiatków. Dobra, idziemy po to drzewo. Musimy je ukraść. Tam jest creeper, chyba. A jak z nocą? Noc się chyba zaraz skończy, tylko tamta góra mi zasłania. Tu nie możemy, czekajcie. Tutaj położę to i zrobię tak. Czy tam coś stoi? Może... Ale przynajmniej mamy jedzonko. Zjedzmy to, bo nic innego nam nie pozostało do jedzenia.
Co to za efekt? Nie ma pokazane. O kurczę. Kurczaki, spadłem. Jak ja tam teraz wejdę? Au! Kryć się. Takie zabezpieczenie, żeby nikt tędy nie przeszedł. To nie był dobry pomysł. Creeper już mnie wybuchł. I się zabarykadowałem. Tam jest śmiesznie. Ale w tym momencie kończymy ten odcinek. Pa, pa!